Niektórych rzeczy nie powinniśmy jeść, ale tak bardzo byśmy chcieli. Powiedzcie mi to prosto w oczy, że mydło nie wyglądałoby smakowicie, gdybyście byli kotem. O, zobaczcie, ktoś zostawił krakersa na stoliku. O. Teoretycznie ten krakers był do zjedzenia, ale w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Ktoś by pomyślał, mmm, jakaś karmelowa polewa w tych lodach. Nie, to jest pleśń. Jeżeli będziecie odrdzewiać rzeczy sodą oczyszczoną, to piana będzie wyglądała jak jakieś ciasto. Dla niektórych przekrojona na pół kula od kręgli. Dla drugich czekoladowe lody. Jeśli to jest płyn do czyszczenia szkieł, to dlaczego jest w słoiku od lemoniady? Jeśli się dokładnie przyjrzycie, to zobaczycie, że to jest perfekcyjnie normalne Oreo. Chcecie mi powiedzieć, że to nie jest ser, tylko mydło? To jest skała, która wygląda dokładnie jak kromka chleba. Myślałem, że to precelki wygenerowane przez A I, ale to pleśń. Ktoś wrzucił jajecznicę do wody z jeziora i teraz stała się czerwona. Um, nie wiem, no na pewno smakuje jak kompot, no. Kawałek drewna, ale byłby pyszny jako sernik.